Dzień dobry, nazywam się Maria. Od lat żyję w bardzo trudnych warunkach, a jedyną osobą, na którą mogę liczyć, jest mój syn.
Mam na imię Artur, nie pracuję, bo muszę pomagać mojej matce w codziennościach. Nie jest w stanie poradzić sobie sama ze względu na stan zdrowia.
Dom, w którym mieszka matka z synem, to ruina, która z każdym dniem coraz bardziej grozi zawaleniem. Ściany są popękane i przesiąknięte wilgocią, a dach już dawno przestał pełnić swoją funkcję. Przy każdym deszczu czy opadzie śniegu woda dostaje się do środka, zalewając wnętrze i czyniąc życie w tym miejscu niemal niemożliwym. Sytuacja stała się jeszcze bardziej dramatyczna. Gdy zwalił się komin, teraz nie mogą już nawet palić w piecu, by ogrzać się w zimne dni. Wnętrze domu jest przejmująco zimne i wilgotne, co stanowi ogromne zagrożenie dla zdrowia schorowanej matki. Na domiar złego odcięto im dostęp do bieżącej wody. Nowy właściciel terenu, na którym stoi dom, bezlitośnie zakręcił dopływ, pozostawiając ich bez podstawowych warunków do życia. Każdego dnia walczą o przetrwanie w miejscu, które dawno przestało być domem, a stało się ruiną skazującą ich na cierpienie i obojętność ze strony tych, którzy powinni pomóc.
Nasz dom jest w tragicznym stanie, ściany są wilgotne, zimą jest bardzo zimno. Każdego dnia martwię się o nasze zdrowie.
Nie mamy normalnych warunków do mieszkania, w takich warunkach się nie da w ogóle żyć.
Od lat proszę gminę o pomoc, ale za każdym razem słyszę to samo.
Dla Urzędu Gminy Świlcza nasza sytuacja nie ma żadnego znaczenia, jak mamy tak długo żyć.
Choruję od wielu lat i potrzebuję pomocy. Syn mi pomaga w wielu czynnościach i
Gdybym mógł, poszedłbym do pracy, ale niestety nie mogę zostawić mamy samą.
Zobaczcie ten film i odpowiedzcie na jedno pytanie, co w tej sytuacji ma zrobić ta rodzina, jeśli gmina Świlcza nie chce pomóc, jak długo jeszcze mają tak czekać?
Jeśli ktoś z Państwa może nam pomóc, to prosimy o udostępnianie tego filmu.